Aby przygotować pyszną doradę z rozmarynem i cytryną, potrzebujemy dwie średniej wielkości dorady, pół cytryny, dwie gałązki świeżego rozmarynu, dwie łyżki masła, sól. Doradę oczyszczamy i usuwamy płetwy. Obficie solimy wewnątrz i na zewnątrz. Do każdej ryby wkładamy po gałązce rozmarynu, łyżce masła i 3 plasterkach cytryny. Tak przygotowaną rybę zawijamy szczelnie w papier do pieczenia i układamy na blaszce. Pieczemy w piekarniku nagrzanym do 180 stopni około 30 minut. 5 minut przed końcem pieczenia rozwijamy papier, aby część płynu odparowała. Podajemy z pieczonymi ziemniakami i ulubioną surówką.